No dobra. A tutaj taka ciekawostka historyczna. Znaleźliśmy zaginioną dawno maszynkę, robiąc porządki w garażu. I nawet to to wszystko działa. Strzyżarka do owiec, o. Wał przegubowy w środku jest napęd, na przegubach są zębatki. I działa, tylko owcy wełnistej brak.
Nie ma.
<laughs> No. Kiedyś, kiedyś rodzice trzymali owce wełniste, merynosy, tak? No to ja miałem cztery lata, jak żeście się pozbyli owiec, no. No i to gdzieś tam
Jezioro wy, wygryzać.
<laughs> gdzieś to tam się odłożyło i leżało latami. I teraz niechcąco się odgruzowało. Tyle lat się człowiek pytał, gdzie to, gdzie to. Nikt nie wie, ale kurde, no do rzeki nie wpadło. <laughs> No taka ciekawostka. No sześćdziesiąty trzeci rok tego urządzenia jest, D D R. I working do dzisiaj, a troszeczkę owiec też się nacięło, nie?
No troszeczkę.
Troszeczkę. <laughs> Ale dzisiaj brak chętnych do strzyżenia. <laughs> Z obydwu stron. No, ale taka ciekawostka. <laughs> Taka ciekawostka historyczna. Maszynka do cięcia wełny. O. Będzie.
A to nie do sprzedania.
Nie, nie, to taka pamiątka. To taki będzie e, rarytas taki, o, poglądowy, o. <laughs>